Bardzo serdecznie witamy w Przeworsku. Witamy wszystkich na otwarciu boisk kompleksu boisk Orlik 2012 Przeworsk. Witam Państwa. Do użytku mieszkańcom Przeworska wybudowany w ramach programu Moje Boisko Orlik 2012 kompleks obiektów sportowych. Jest to boisko do piłki nożnej, tu gdzie znajdujemy się, i boisko wielofunkcyjne. Pomimo że idea programu nam się bardzo podobała, dopiero w minionym roku, być może jako jedna z ostatnich gmin na Podkarpaciu, podjęliśmy decyzję i przystąpiliśmy do tego programu. Realizacja zadania, zdawaliśmy sobie z tego wszyscy, zarówno ja, jak i Rada Miasta, której oczywiście ten pomysł przedstawiłam. Zdawaliśmy sobie sprawę z obciążenia finansowego dla naszej gminy, lecz myślę, że po spotkaniach, po rozmowach udało nam się znaleźć szczęśliwe rozwiązanie i oto efekt tych działań. Łączny koszt inwestycji to 825 tysięcy, z czego 545 tysięcy złotych pochodziło z Ministerstwa Sportu i Turystyki, a więc znaczna kwota. Myślę, że byliśmy także jedną z nielicznych gmin, która za takie pieniądze, najniższą właściwie kwotę, gdy porównywałam to z innymi orlikami i z ich realizacją, najniższą kwotę na Podkarpaciu. Pragnę z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy służyli pomocą, dobrą radą przy budowie boiska. Szanowni Państwo, cóż jest moim marzeniem? Myślę, że tak jak każdego gospodarza, marzeniem jest, aby boisko stało się miejscem integracji klubów i organizacji sportowych naszego miasta, aby służyło jak najlepiej całej naszej przeworskiej społeczności. Są dzisiaj z nami prezesi klubów sportowych, stowarzyszeń oraz działacze zasłużeni dla przeworskiego sportu. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim. Jest z nami także pan Kazimierz Kruczyński. Myślę, że nestor przeworskiego sportu, bo jak wspomniałam panu, witamy bardzo serdecznie. Jak wspomniałam panu posłowi, pan był trenerem mojej mamy. Mojej mamy, która już od kilku dobrych lat nie żyje i była, no myślę, że całkiem dobrą siatkarką, bo wspominają o niej także w pracach magisterskich niektórzy studenci.
Dobra lokalizacja Orlika, bo myślę, że taką ona jest, mimo różnych kontrowersji, mimo tego, że w Radzie też nie zgadzali się radni co do tego, że właśnie tu. Mimo różnych sprzeczności udało się jednak zlokalizować w takim miejscu, w tym kompleksie i myślę, że dzisiaj macie Państwo tego dowód, że jest to dobre miejsce, że jest to gimnazjum, jest to hala sportowa i boisko do piłki nożnej i wielofunkcyjne, więc myślę, że ta lokalizacja była chyba jedną z lepszych. W Przeworsku staramy się, by młodzież, dzieci, dorośli mogli uprawiać sport bezpiecznie, komfortowo i przyjemnie. Sport to nie tylko ciało, to także duch. Także bardzo ważny element wychowania dzieci i młodzieży. Mam nadzieję, że pod opiekuńczym okiem animatora sportu niejedna przychodząca tutaj osoba odkryje także swoje talenty sportowe. Pozwólcie Państwo, że wymienię tych, którzy stanęli na najwyższym podium, Przeworszczan oczywiście, i reprezentowali Przeworsk. Przypomnę o panu Tadeuszu Rucie. Jego imienia jest hala sportowa. Urodzony w Przeworsku, zmarł w Warszawie w 2002 roku, lekkoatleta, trzykrotnie startował w Igrzyskach Olimpijskich, za każdym razem wchodząc do finału. Największy sukces osiągnął na Igrzyskach w Rzymie w 1960 roku, gdzie zdobył brązowy medal w rzucie młotem. Walczył także o sukcesy dla Polski, a myślę także dla Przeworska w 1956 roku, w Melbourne, w Tokio w 1964, 4 lata później po Bernie w 1954 roku, 4 lata później w Sztokholmie wywalczył tytuł mistrza Europy, bijąc rekord mistrzostw. Startował w Belgradzie, w Budapeszcie, ośmiokrotny mistrz Polski w rzucie młotem i mistrz Polski w rzucie dyskiem. 18 razy bił rekord Polski w rzucie młotem. Był zawodnikiem Czarnych Wrocław, OWKS Wrocław, Odry Wrocław, Burzy Wrocław i wreszcie Legii Warszawa. Myślę, że niezwykła postać, która zapisała się złotymi zgłoskami w historii przeworskiego i polskiego sportu. Drodzy Państwo, ale to także młode pokolenie i myślę, że jest to taki dobry czas, żeby się nimi właśnie pochwalić. Maciek Hołub, nie ma go dzisiaj z nami, bo jest reprezentantem Polski. Walczy za granicą w stylu klasycznym, pływak, dziewięciokrotny zdobywca tytułu Mistrza Polski Juniorów, dziewięciokrotny wicemistrz Polski Juniorów, dwukrotnie pobił rekord Polski, jest 12. zawodnikiem Mistrzostw Europy Juniorów z 2012 roku. Zdobył brązowy medal na Olimpijskim Festiwalu Młodzieży Europy w 2011. Członek kadry narodowej seniorów, aktualnie trzecia pozycja w rankingu europejskim w grupie 17-18-latków.
Maciek, mimo że jest obecnie uczniem Zespołu Szkół Ogólnokształcących Mistrzostwa Sportowego w Krakowie, w dalszym ciągu reprezentuje uczniowski klub sportowy Orlik Przeworsk. Jest laureatem prestiżowej Nagrody Miasta Przeworska Ratusz 2010 w kategorii wyróżniający się uczeń. I kolejna osoba, Gabryśka Janisz. Gabrysia, pokaż się, bo widziałam cię, że jesteś z nami dzisiaj. Pokaż się, Gabrysiu. Gdzie Gabrysia? A jest tutaj. Pokaż się Państwu tutaj, wyjdź przed wszystkich. Pływaczka, zawodniczka UKS Orlik. Podczas letnich mistrzostw, chodź, chodź tu do mnie. Podczas letnich mistrzostw Polski 16-latków w pływaniu w Gliwicach w 2012 roku zdobyła brązowy medal w dystansie 200 metrów stylem żabkowym. Wielokrotna finalistka Mistrzostw Polski Juniorów, rekordzistka Okręgu Podkarpackiego. Gabriela Janisz należy do kadry narodowej juniorów. Bardzo się cieszę, Gabrysiu, że jesteś. Dzięki. Drodzy Państwo, UKS Orlik dzięki wynikom Maćka Hołuba oraz Gabrieli Janisz, medalistki, jest obecnie najlepszym klubem pływackim w województwie podkarpackim. Myślę, że jest to dla nas naprawdę ogromne, ogromne wyróżnienie. Ale trzeba wspomnieć w tym miejscu osobę, która oddaje cały swój talent trenerski i zaangażowanie ogromne, czyli panu Januszowi Gądkowi. Nie ma go dzisiaj z nami, jest w Dębicy na zawodach pływackich. On angażuje się bez reszty w pracę z naszymi młodymi mistrzami. I po kolei Karol Magura, zawodnik Przeworskiego Klubu Karate Kyokushin. W roku 2011 zdobył brązowy medal Mistrzostw Polski Juniorów. Rok później wygrał wszystkie walki podczas Mistrzostw Polski Juniorów Karate Kyokushin odbywających się w Krakowie. Został mistrzem Polski w kategorii 65 kg. Witamy bardzo serdecznie. Proszę bardzo. Bardzo się cieszę, że jesteś z nami dzisiaj. Proszę pozostań. Agnieszka Zwolińska w 2009 roku zdobyła wicemistrzostwo Polski Juniorów młodszych w karate w Kielcach. Reprezentowała także nasz kraj na Mistrzostwach Europy w Paryżu, gdzie zdobyła brązowy medal. Czy jest z nami dzisiaj Agnieszka Zwolińska? Nie ma Agnieszki. Ale cieszymy się ogromnie. W grudniu w 2012 roku w Serbii na Mistrzostwach Europy Juniorów karate Kyokushin złoto dla polskiej drużyny wywalczyła Patrycja Horodecka, zdobywając tytuł Mistrza Europy. Zapraszamy, Patrycjo. Zawodniczka Przeworskiego Klubu Karate Kyokushin, wychowanka sensei Dariusza Walasa. Patrycja wygrała w kategorii kobiet 16-17 lat do 50 kg. Bardzo się cieszę, że jesteś z nami. Dziękuję.
I drodzy Państwo, jeszcze Oskar Kapitowski, zawodnik Przeworskiego Klubu Karate Kyokushin, w marcu bieżącego roku zajął pierwsze miejsce w kategorii seniorów do 70 kg na Mistrzostwach Makroregionu Południowego, zostając mistrzem Polski Południowej. I kolejny mistrz, Mikołaj Lichończak, uczeń drugiej klasy Liceum Ogólnokształcącego w Przeworsku. Sięgnął w 2011 roku po najwyższe laury podczas Mistrzostw Polski w MMA, mieszane sztuki walki, organizowanych w Teremisie. Mikołaj zajął pierwsze miejsce i tym samym wywalczył sobie tytuł Mistrza Polski w swojej kategorii wiekowej i wagowej. W Pucharze Mazowsza w Żyrardowie w tym roku zajął pierwsze miejsce, podobnie w Pucharze Podkarpacia w Rzeszowie zajął także drugie miejsce w Grand Prix Europy Wschodniej i pierwsze w Pucharze Polski Południowej w Bochni. Bardzo się cieszę. Drodzy Państwo, i kolejna osoba, Magdalena Gaj, uczennica Szkoły Podstawowej nr 1 w Przeworsku, w tym roku w Poroninie, zdobywając złoty medal Mistrzostw Polski przedszkolaków w szachach, została mistrzynią kraju. Czy jest z nami Magdalena? Jest Madzia? Magda wzięła udział również w Pucharze Polski do lat 8, zajmując znakomite czwarte miejsce 47 startujących zawodniczek. Na co dzień Madzię trenuje w klubie szachowym Gambit Przeworsk pod czujnym okiem Paweł Zaskalski. Podczas 17. Amatorskich Mistrzostw Polski w kolarstwie górskim rozgrywanych w Kielcach we wrześniu 2012 roku młodzi przeworszczanie Andrzej Kumik i Michał Kulikowski, reprezentujący Przeworskie Stowarzyszenie Kolarskie, wywalczyli złote medale, zdobywając tytuły Mistrzów Polski. Cieszymy się także ogromnie z sukcesu szkoleniowców i trenerów. Maciej Huzarski, szkoleniowiec trzecioligowego klubu piłkarskiego Orzeł Przeworsk, został zwycięzcą w kategorii Trener Roku plebiscytu Podkarpacka Nike 2012 organizowanego przez Podkarpacki Związek Piłki Nożnej. Kapituła tegoż plebiscytu doceniła także osiągnięcia klubu Orzeł Przeworsk poprzez nominację naszego Orła w kategorii Drużyna Roku, zawodnik Patryk Broda w kategorii Odkrycie Roku. Drużyna seniorów MKS Orzeł Przeworsk uczestniczy w rozgrywkach trzeciej Ligi Lubelsko-Podkarpackiej, a drużyna juniorów MKS Orzeł Przeworsk weszła w tym sezonie do drugiej Ligi Podkarpackiej. Brałam udział w tym spotkaniu 4-1, myślę, że wynik imponujący, setna bramka została strzelona przez naszych juniorów. Myślę, że ogromne brawa dla nich się także należą i dla trenera Łukasza Laski.
Szanowni Państwo, to sportowcy sięgający po najwyższe trofea. Ilu ich jeszcze w naszym mieście wyrośnie, myślę, że czas pokaże. Wiem jednak, że przyszli olimpijczycy, mistrzowie mają w Przeworsku godne warunki do trenowania, rozwijania swoich pasji i sportowych talentów. Wszystkim użytkownikom kompleksu boisk, dzieciom, dorosłym życzę wspaniałych wydarzeń sportowych, świetnych wyników, miłego spędzenia czasu oraz jak najmniej kontuzji. Bardzo serdecznie dziękuję.
Mistrz, panie senatorze, panie marszałku, panie przewodniczący, czcigodny księże proboszczu, szanowni państwo, dzieci, młodzieży, ale również mieszkańcy tych okolicznych budynków, osiedli. Myślę, że kiedy w 2007 roku premier Donald Tusk w swoim exposé mówił o tym, że powstaną takie boiska, boiska, które będą nazywały się Orlik i będzie ich 2012 w 2012 roku, nikt nie spodziewał się, że ten program uda się aż tak pięknie i wspaniale zrealizować i tych boisk będzie jeszcze więcej. Dodam, że dzięki przede wszystkim samorządom, burmistrzom, wójtom, prezydentom, takie orliki, marszałkom, takie orliki mogą powstawać, ponieważ 30% daje Ministerstwo Sportu, 30% samorząd województwa i 30% lokalny samorząd. Kiedy w 2008 roku pierwsze takie boisko powstawało na Podkarpaciu 1 czerwca, byliśmy świadkami, że właśnie mogliśmy na oczy i dotknąć mogliśmy boiska, które powstawało dokładnie w Izdebkach. Chyba ponad 20 dni budowa takiego boiska. Trochę ekstremalnie, ale na 1 czerwca dla dzieci udało się takie boisko oddać. Ponad 2000 boisk w tej chwili i to wspaniałe boisko w Przeworsku myślę, że pokazuje, że fajny pomysł, świetna realizacja, ale dzięki samorządom i dzięki takim sportowcom, dzięki tym ludziom, którzy trochę wywierają takiej presji na nas, abyśmy takie wspaniałe miejsca mogli tworzyć. Ja gratuluję pani burmistrz, gratuluję przewodniczącemu, gratuluję wszystkim radnym tej decyzji, tak wspaniałego podejścia do przetargu, ponieważ w takiej cenie faktycznie bardzo ciężko wybudować tak wspaniały obiekt. Dobrej lokalizacji, bo i przy szkole, i przy drugim boisku myślę, że młodzież będzie bardzo często korzystać. Widziałem tych takich najmłodszych, którzy życzę, żeby mieli tu szansę zawsze ćwiczyć tak jak do tej pory do 22.
Myślę, że ci wszyscy mieszkańcy, którzy mieszkają tutaj za nami, dookoła tego boiska, również będą mogli korzystać, tak jak wszędzie. Także gratuluję realizacji i cieszę się, że młodzież na Podkarpaciu i w Przeworsku będzie miała jeszcze lepsze warunki do uprawiania sportu. Gratuluję tym wszystkim sportowcom tych sukcesów, bo nie jest łatwo. Sport to faktycznie ciężka praca na co dzień, a takich pięknych dni jak dzisiaj myślę, że niewiele. Ale oby takich pięknych momentów było jak najwięcej, czego wszystkim Państwu życzę i przekażę te piłeczki z pozdrowieniami dla wszystkich Państwa na ręce Pani Burmistrz. Pani Burmistrz będzie wiedziała, komu najlepiej przekazać i jak najlepiej będą wykorzystane te piłeczki. Jeszcze raz gratuluję i życzę jeszcze wielu takich wspaniałych inwestycji. Dziękuję bardzo.
I cieszę się, że uczestniczę dzisiaj razem z Wami w tym święcie, bo to jest święto, święto dorosłych, że udało się dzieciom przygotować taki świetny prezent. Obiekty sportowe, boiska sportowe ogólnodostępne to jest najlepsze, co możemy naszym dzieciom dać w sensie wychowania, w sensie stworzenia możliwości do tego, żeby byli aktywni. Ja mam tylko jeden apel i proszę, tutaj zwracam się do dzieci, nie pozwólcie dorosłym wam nigdy tego obiektu zamknąć. On ma od rana do wieczora być otwarty. Jak ktoś wpadnie na pomysł, żeby wam wyłączyć światło i tak dalej, to proszę do mnie dzwonić, pisać maile, listy, to będziemy tutaj przyjeżdżać i wszystko robić, żeby tak nie było. Korzystajcie z tego obiektu, bo to jest dla was. Na ręce pani burmistrz chciałem przekazać pismo gratulacyjne od pani minister Joanny Muchy. Nie będę już go czytał, myślę, że tu gdzieś w gablocie będzie leżało, także serdeczne gratulacje, ponieważ w Polsce to się tak przyjęło, że z prezentami trzeba przyjeżdżać, więc przywożę piłki. Tylko tyle, bo władza jest skromna, ma małe samochody, ale obiecuję, że jak będzie potrzeba, to tych piłek będziemy tutaj dosyłać. Dziękuję bardzo i cieszę się, że powstał ładny obiekt, tani obiekt przy szkole, bo zrealizowało się nasze wspólne marzenie. Dziękuję bardzo. No to na 3-4 pani burmistrz daje komendę.
Tak jest, na 3, 4. 3, 4. Proszę, chodź tu, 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 o tu, tu. No. No przytrzymaj sobie i tniemy. No. Powolutku, powolutku, no powolutku. No powolutku.
Daj, pomogę ci troszkę, pomogę ci troszkę, daj jej, puść rączkę.
Pan Bóg dał nam siły, abyśmy Mu z radością służyli, pomagali braciom i posłuszni Bożemu prawu czynili nasze ciało zdatnym do wszelkiego pożytecznego działania. Bóg niewątpliwie błogosławi także czas wolny, jaki przeznaczamy na duchową rozrywkę i równocześnie uprawianie sportu. Kiedy bowiem zabiegamy o tężyznę ciała, łatwiej osiągamy duchową równowagę, a przez to nasze relacje z ludźmi stają się bardziej braterskie i pogodne. Naszą modlitwą teraz obejmijmy wszystkich inicjatorów tego obiektu Orlik, tych wszystkich, którzy byli zaangażowani, tych wszystkich, którzy wykonywali, jak również tych, którzy będą korzystać z tego obiektu sportowego. Tych wszystkich zawierzajmy właśnie Bogu, jak i tu obecnie zgromadzonych. Ciebie, Boże, nieustannie wielbimy, bo kierujesz wszystkim przedziwnie. Ty mądrze wyznaczasz ludziom pracę i obowiązki oraz pozwalasz im w zmęczeniu szukać pokrzepienia i szlachetnej rozrywki. Prosimy Cię, Boże, przeto, niech Twoje błogosławieństwo spocznie na tym obiekcie sportowym Orlik oraz na wszystkich, którzy będą tu przychodzić. Niech zaznają duchowego odpoczynku i umocnienia zdrowia. Wszelkie rozgrywki sportowe niech przebiegają w atmosferze bratniej życzliwości, miłości, na Twoją chwałę i radość ludzi, przez Chrystusa Pana naszego. Życzę wszystkim dobrego dnia. Szczęść Boże.
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round. I want you to want me inside and round and round. Forever and ever, go, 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 wild dancing. Wanna be loved. Gonna take my wild chance. Freedom ever. I'm wild dancing. Desire inside to my head spins round and round and round. I want you to want me, so I dance round and round. One day, forever and ever, go, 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 wild dancing. Wanna be loved. Gonna take my wild chance. Freedom ever. I'm wild dancing. Forever, come and be mine. Dance together till the end of time. Dance together, go, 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 wild dancing. Dina, Dina, wanna be loved. Dina, gonna take my wild chance. Dina, Dina, freedom ever. Dina, I'm wild dancing.
Wejdź w pojedynek, Radek, jeszcze. Brawo. Jeszcze spróbuj. Jeszcze zawiń. Jeszcze zawinąć. Dobrze, Radek.
Szybko, Marcelek. Komuś jesteś? Na 3, 4, bardzo głośno, tylko nie ślimoki. 3, 4, hop. Uciekamy tam.
Solo tú eres mi universo, como un pensamiento que te llevo dentro. Solo tú eres mi tesoro, como un beso grande que se funde en oro. Te dé un beijo, eu sei, eu te pego, eu me fala, señorita. Te dé un beijo, eu sei, eu te pego, eu tudo meu coração. Señorita, señorita, ragazza bella consentida. I love Maria, close your eyes. Señorita, señorita, ragazza bella consentida. I love Maria, close your eyes. Tú quieres bailar conmigo, yo quiero bailar contigo. Tú lo que quieres es flow, tú lo que quieres es mi flow. Tú quieres bailar conmigo, yo quiero bailar contigo. Tú lo que quieres es flow, tú lo que quieres es mi flow.